Witam Was serdecznie już po zesłaniu Ducha Świętego na kolejnej lekcji religii. Zaczniemy od modlitwy w imię Boże, żebyśmy dobrze o Bogu mówili, odkrywali to, kim tak naprawdę Pan Bóg jest. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, prosimy o Twoją obecność, o to, żebyś nam objawiał, kim tak naprawdę jesteś, jak bardzo nas kochasz i że jesteś blisko, że chcesz przemieniać nasze życie i prowadzić nas do nowych, coraz to piękniejszych rzeczy. O to wszystko chcemy się modlić słowami: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kolejna przypowieść, o której będziemy rozmawiać, to przypowieść o robotnikach w winnicy i to też przypowieść troszkę o Bożej sprawiedliwości, która nas czasem zadziwia, czasem może nawet nas denerwować. Żeby to sobie dobrze uzmysłowić, czym jest ta Boża sprawiedliwość, Pan Jezus użył po raz kolejny obrazu z życia codziennego, żebyśmy mogli zrozumieć, co tak naprawdę w tym, co tak naprawdę w niebie gdzieś tam na nas czeka. Posłuchajmy Słowa Bożego. Albowiem Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych.
Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekotę. Na to rzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Zobaczcie, tu mamy taką ciekawą rzecz, że właściciel winnicy wychodził po kilka razy na jakby taki obchód, na poszukiwanie pracowników. Jeżeli ktoś w czasach Pana Jezusa nie miał takiego fachu, że mógł założyć sobie w taką, w cudzysłowie, prywatną firmę, to był zdany <clears throat> na łaskę albo niełaskę pracodawców. Tak? Czyli, że przyszedł ktoś i go zatrudnił. No i oni tam stali na takim, nazwijmy to, rynku i czekali, aż przyjdzie ktoś, kto ich najmie. No i ci, którzy zawsze byli pierwsi, to się cieszyli, mówili: jest, jest, udało się, nie? Dzisiaj będziemy pracować. I oni mieli pewność, że tam jakieś godne pieniądze zarobią. Następni, no to już nie mieli takiej pewności, że dostaną opłatę za całą dniówkę. Dniówka w tamtym czasie to był właśnie 1 denar. No i teraz wyobraźcie sobie, że wychodzi ten pan z tej winnicy i chce nająć tych pracowników. I pierwszych najmuje, no to oni co? No cieszą się, nie, jest, udało się. Dzisiaj jesteśmy pierwsi, na pewno dostaniemy denara. Nie, reszta tak myśli, kurde, no. Nie, potem wyszedł pan drugi raz, dla wyjaśnienia, bo tam pisze, że wyszedł o godzinie trzeciej. Nie? Wyszedł o pierwszej, trzeciej, wczesnym rankiem o pierwszej, o trzeciej godzinie. Ten wczesny ranek oznacza godzinę szóstą, naszą taką szóstą, jakbyśmy sobie to poobracali. A godzina trzecia to jest godzina dziewiąta. Potem jest podane, że wyszedł o szóstej Czyli o godzinie 12, o godzinie 9 i o godzinie 11. Praca trwała przez 12 godzin, tak? Czyli wyobrażamy sobie, że zamiast tej godziny pierwszej tam jest godzina, zamiast godziny szóstej jest godzina pierwsza, tak? I tutaj ten zegar leci sobie dookoła i teraz tak, tych zatrudnił o 9, następnych zatrudnił o 12, 15, no i najlepiej wypadli ci, co byli zatrudnieni o godzinie 11, czyli w naszym zegarku by to była godzina 17, bo oni robili najkrócej. Ale teraz posłuchajmy sobie jeszcze raz, co on mówił do poszczególnych robotników. Do tych, z którymi się spotkał jako pierwszych, z pierwszymi, mówi, umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy, czyli umówił się, było wszystko jasne. Wyszedł około godziny trzeciej. Idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Czyli ci już tak nie wiedzieli, czy dostaną denara, czy pół denara, a może im powie, że ćwierć denara, bo to jest słuszne, nie? Czyli mogli wyjść nawet tak nieciekawie, czyli troszkę musieli zaufać. Potem wyszedł około godziny, wyszedłszy ponownie około godziny 6 i 9, tak samo uczynił. Czyli 6 i 9, nie? Czyli ci, co byli zatrudnieni o godzinie 12, potem pracowali przez 6 godzin i ci, co byli zatrudnieni o 15 i pracowali 3 godziny, oni też usłyszeli, że co słuszne, to im da. Ale co będzie słuszne, nie wiadomo. Musieli zaufać. No i ostatnich złapał o godzinie 11, czyli 17 na naszym zegarku. Czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Zapytał. Odpowiedzieli mu, bo nas nikt nie najął. Rzekł im, idźcie i wy do winnicy. A czemu mają iść do winnicy? No, teraz pójdziemy ci robić tam, nie? Ale widzicie, oni poszli. Poszli do winnicy, pracowali, co im szkodzi. Przez cały dzień czekali w bezczynności, licząc na to, że może ktoś ich zatrudni. Mogli już dawno pójść do domu, mogli powiedzieć, a nic z tego dzisiaj nie będzie, a nawet jak mnie ktoś zatrudni, to co mi da? Nic mi nie da. Ale oni czekali. Czekali i w końcu im się udało. I zobaczcie, co tam się potem stało. Kiedy pan winnicy wrócił, powiedział, weź tych ostatnich, nie? Którzy ostatni przyszli i zapłać im denara.
No to ci dostali denara, no to my też tak myślimy, nie? No, że ci, co robili więcej, no to więcej dostaną, nie? Ci ostatni to sobie pomyśleli, ło, ale stawki poszły w górę, to ja chyba ze 2 albo 3 denary dostanę. A oni też dostali denara i się zaczęli wkurzać. Zaczęli się wkurzać o to, że Pan Bóg, że Pan winnicy, czyli w odniesieniu, jak to jest zawsze z przypowieściami do naszej rzeczywistości, Pan Bóg wszystkim dał po denara. Ale zobaczcie, jaka tu jest różnica. Ci, co dostali denara, na początku co? Cieszyli się, mówili, kurczę, jesteśmy w ekipie. Nie? Nam się udało, będziemy fajni. Dostaniemy pieniądz. Ci, co byli następni, to sobie myśleli, no, udało się jako tako, nie? Jeszcze może się pewnie tam coś przyzwoicie zarobi. Wszyscy, co byli później, to już mieli taką coraz mniejszą pewność. Oni tak myśleli, no może coś dostaniemy, nie? Ale poszli pracować. A ci, co przyszli ostatni, oni nawet nie usłyszeli o wypłacie. Zobaczcie, że tam było, że tam właściciel winnicy powiedział, idźcie do winnicy zasuwać. Nic nie powiedział, że tam co słuszne da, albo że w ogóle nie da, albo że da, ale tak, że nawet nie kupią nic do jedzenia. Nic nie powiedział. Po prostu mówi, idźcie do winnicy. I zobaczcie, każdy z nich dostał po denara. I my się możemy tak denerwować, że to jest nieuczciwe. Ale uczciwość u Pana Boga jest czymś zupełnie innym niż nasza uczciwość. Bo nasza uczciwość jest taką uczciwością, która zakłada, że każdy z nas może sobie coś zasłużyć. Że każdy z nas może sobie zasługą wypracować jakieś sprawy. Ale tak naprawdę, gdyby Pan winnicy nie przyszedł, to nikt by nie został zatrudniony. I to, że Pan winnicy zatrudnił kogoś, to zawsze robi taką radość temu, kogo zatrudnia. I każdy, kto nie jest w winnicy, tak naprawdę jest smutny, jest mu żal, bo być może będzie na drugi dzień głodny. Być może znowu będzie musiał kombinować na drugi dzień, a może na drugi dzień też go nikt nie zatrudni. I tak samo jest z Królestwem Bożym, że w Królestwie Bożym wszyscy są szczęśliwi. I Królestwo Boże jest takim szczęściem, które może być nam dane jeszcze tu na ziemi. Bo Pan Jezus mówi, Królestwo Boże jest pośród was.
Ci, co nie są w Królestwie Bożym, to oni właśnie są smutni, oni oczekują, oni nie wiedzą, co jest tak naprawdę takim wielkim szczęściem w życiu, na które czekają. A na jakieś szczęście czekają, no bo każdy z nas czeka na jakieś szczęście. Każdy z nas poszukuje szczęścia. I Pan Bóg, sprawiedliwość u Pana Boga jest tym samym, co miłosierdzie u Pana Boga. Bo Pan Bóg nas stworzył po to, żebyśmy byli szczęśliwi. I Jego sprawiedliwość to jest być wiernym właśnie temu celowi, dla którego nas stworzył. Czyli być wiernym temu, żeby nas sprawić szczęśliwymi. I każdy z nas ma być po prostu szczęśliwy. I ten, kto na przykład był w kościele, zawsze wierzył, zawsze chodził do kościoła, był od razu wychowany w wierze, jest jak ta pierwsza ekipa, która mówiła: jest, jesteśmy w tej ekipie, która od razu zaczyna, nie? Która od razu będzie pracować, która dostanie pieniądze, która się nie ma czym martwić, będziemy zbawieni, a ta cała reszta, oni będą potępieni. No i Pan Bóg właśnie tak nie myśli. Pan Bóg myśli: ja chcę każdemu dać zbawienie, każdemu chcę dać denara. Ja nie chcę, żeby ktokolwiek był głodny zbawienia, głodny szczęścia. I zobaczcie, jaka jest różnica między ludzką sprawiedliwością a Bożą sprawiedliwością. Ludzka sprawiedliwość zakłada, że za każdym razem, jak ktoś komuś coś nie wyjdzie, zrobi mniej, to żeby mu od razu uciąć z wypłaty, albo ze szczęścia, albo jeszcze z czegoś innego. A Pan Bóg i sprawiedliwość Pana Boga, Jego miłosierdzie mówi, że szczęście należy się każdemu, kto mu zaufa, kto będzie chciał należeć do Jego winnicy. Nawet w momencie, kiedy mu się będzie wydawało, że nawet nic za to nie dostanie, bo się spóźnił. Zobaczcie, przypomnijcie sobie, ostatni, którzy zostali zatrudnieni do winnicy, dostali tylko informację: idźcie do winnicy. Nie mieli żadnej obietnicy, że coś tam dostaną. Wbrew tym, którzy na samym początku wiedzieli, że idą po denara. Oni tak poszli, a cały dzień nas nikt nie zatrudnił. Może nawet szli tam ze smutkiem. I zobaczcie, która sprawiedliwość jest lepsza.
Czy ta Pana Boga, który chce zawsze dać wszystkim szczęście i która daje szczęście wszystkim, którzy zaufają Mu i uwierzą, że Pan Bóg jest dobry? Czy lepsza jest sprawiedliwość człowieka, która mówi, jak ci się nie uda, to nie damy ci ani pieniędzy, ani ci szczęścia nie damy. Musisz wszystko zrobić doskonale. Musisz pracować pełne 12 godzin w pocie czoła i tylko niektórym się to uda, a reszta nie otrzyma ani szczęścia, ani pieniędzy, ani niczego innego. Ja myślę, że lepsza jest zdecydowanie ta druga sprawiedliwość. Właśnie dzięki tej drugiej sprawiedliwości, tej Bożej, tej, która chce dać wszystkim szczęście, każdy z nas może zostać zbawiony. Każdy, bez wyjątku. Jak tylko zaufa Panu Bogu, że Pan Bóg chce mu dać szczęście, że Pan Bóg jest miłosierny i dobry, zaufa Bożej sprawiedliwości, która jest miłosierdziem, będzie mógł iść do nieba. Bo ludzka sprawiedliwość, gdybyśmy przy każdym naszym błędzie, przy każdej naszej porażce chciałaby nam odjąć tego naszego szczęścia, chciałaby nam powiedzieć, że już nie, idziemy do piekła, koniec, bo nie udało nam się wszystkiego zrobić w sposób doskonały. Pan Bóg wie, że my nie jesteśmy doskonali, wie, że nie każdemu się uda, tak jak tym pierwszym robotnikom w cudzysłowie, zatrudnić od razu do kościoła, od razu do dobrych uczynków. Wiadomo, że najlepiej być od razu w kościele i się cieszyć i mówić, a jesteśmy w tej ekipie, ale trzeba pamiętać, że Pan Bóg dla wszystkich chce dobra i wszystkich chce uszczęśliwić. Wszystkich chce mieć w niebie. I na zadanko domowe możecie sobie odpowiedzieć na takie pytanie. Czym się różni sprawiedliwość Boża od sprawiedliwości ludzkiej? Dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia.